Panie Przewodniczący, Panie Prezesie, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na tą bardzo ciekawą konferencję dotyczącą Powstania Zamojskiego. I oczywiście to jest zapis historii y, y, polskiego czynu zbrojnego. Kiedy my już odejdziemy na wieczną wartę, to ta młodzież, która tutaj jest na sali i następne pokolenia wsi zamojskiej będą głosić, że tutaj była ciężka walka o wolność i niepodległość Polski. Chciałem powiedzieć, że dla uczczenia Powstania Zamojskiego w zeszłym roku Rada, Komisja Kombatancka przy Dyrektorze Generalnym Lasów Państwowych i przy Ministerstwie Środowiska, tak jak pan minister Krupski przyjechał kiedyś do nas i widział nasze środowisko, powiedział, że nie wiedział o tym, że w Polsce jest drugi urząd do spraw kombatantów i osób represjonowanych. My mamy swoje oddziały we wszystkich województwach, to znaczy regionalnych dyrekcjach Lasów Państwowych. Mamy, mamy opiekę tak z Ministerstwa Środowiska, jak i Dyrekcji Generalnej. Mamy swoje wydawnictwa, mamy swoje lokale, mamy samochody służbowe do, do dyspozycji. No i działamy dla upamiętnienia historii polskiego czynu zbrojnego, nie tylko leśników. I w zeszłym roku dla uczczenia Powstania Zamojskiego zostało postanowione, że zjazd leśników kombatantów odbędzie się w Biłgoraju. I wtedy zorganizowaliśmy tam po tym zjeździe rajd szlakiem walk Powstania Zamojskiego. Chciałem powiedzieć, że dla mnie duże wrażenie zrobiło miejsca tych walk, które były nie na nasz przyjazd z Warszawy czy z innych terenów Polski, bo delegaci byli z całej Polski, zrobiło ogromne wrażenie, że te miejsca są bardzo zadbane. Tak na terenie Lasów Państwowych, jak i przez miejscowych tam mieszkańców. I to zrobiło duże wrażenie, że jednak tamta ludność pamięta i szkoły, prawda, harcerstwo i władze terenowe, samorządowe. Na terenie Lasów Państwowych według inwentaryzacji przeprowadzonych jest dwa tysiące czterysta miejsc, pomników i tablic upamiętniających polski czyn zbrojny w czasie drugiej wojny światowej. Również z pierwszej wojny światowej, a mamy nawet cmentarze z czasów wojsk napoleońskich. Proszę Państwa, i, i na mnie to zrobiło duże wrażenie, że jak myśmy tam przyjeżdżali, składali poczty sztandarowe nasze, składaliśmy te wieńce, to ta ludność przychodziła tam, żeby towarzyszyć, żeby zobaczyć. I młodzież, nie to, że zaprowadzona była przez kierownika szkoły, czy nauczyciela, czy drużynowy przeprowadził swoje. Przyszła młodzież zupełnie ze wsi, bo tam jest uroczystość, tam jest uczczenie pamięci naszych ojców, naszych dziadków, prawda, i tak dalej. Więc to jest taki bardzo dobry obraz.
Poza tym chciałem powiedzieć, ponieważ ja się bardzo skracam, że kiedy prezydentem Niemiec był Horst Köhler, wtedy był z wizytą, kiedy u nas był prezydentem prezydent Kwaśniewski, po oficjalnej wizycie w Warszawie udał się właśnie na Zamojszczyznę, tam gdzie się urodził, ponieważ, ponieważ jego rodzice byli właśnie z Rumunii przesiedleni na tamten teren zamojski. I niezależnie od oficjalnej wizyty, którą wtedy uczynił, rokrocznie przyjeżdża na Zamojszczyźnie i chciałem podkreślić, jest przez miejscową ludność bardzo serdecznie witany. Poza tym złożył wieńce na miejscach grobów żołnierzy batalionów chłopskich i Armii Krajowej. No to jest taki gest już dyplomatyczny. Natomiast to, co czytałem, to jakieś dotacje Zamojszczyzna dostała od, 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 dzięki interwencji i poparciu prezydenta Köhlera. Ja chciałem się tutaj zwrócić do pana prezesa Związku Strzeleckiego, że warto, żebyśmy na jesieni zorganizowali, ponieważ pan prezes nie słucha, bo coś pisze. Tak, że, że wolną nie tylko była Zamojszczyzna, ale Kielecczyzna. To była prawdziwe wolne państwo, które określił w, w Słupi Jędrzejowskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Wincenty Witos, którego widziałem na własne oczy. Tam była, proszę Państwa, w Słupi Jędrzejowskiej tajny Uniwersytet Jagielloński, pięć wydziałów, było wręczenie indeksów, to była wolna Polska. Tam Witos czekał na samolot, który miał go zabrać do Londynu. Proszę Państwa, tam jest jedyny pomnik w Polsce z mojej inicjatywy Braterstwa Broni Batalionów Chłopskich i Armii Krajowej we Włoszczowie. Proszę Państwa, i chciałem powiedzieć, że jeżeli są tutaj panowie wojskowi, jeżeli będziecie kiedy w Akademii Obrony West Point, to zobaczycie materiały pod tytułem Komandosi spod znaku A K. Opisane są pięciodniowe bitwa między Włoszczową a Jędrzejowem, gdzie wtedy był przyczółek sandomierski i Niemcy robili wszystko, żeby zlikwidować oddziały partyzanckie, które wysadzały w powietrze pociągi idące na wschód, na front wschodni. Na samym odcinku Częstochowa-Kielce jest siedem pociągów niemieckich wysadzonych w powietrze. I proszę Państwa, jeżeli kiedyś pójdziecie do Muzeum Wojska Polskiego, zobaczycie naszą broń.
Kiedy odkopaliśmy po wojnie cały ciężarowy samochód broni, i z tym broń amerykańską, broń brytyjską, broń niemiecką i broń polską. Właśnie w Muzeum Wojska Polskiego. I ja również przekazałem dokumentację kilkaset zdjęć dokumentalnych z partyzantki. Proszę zobaczyć, jakie mieliśmy uzbrojenie. Mieliśmy wszyscy mundury, wszyscy hełmy. Nie, niektóre kompanie czy bataliony miały broń maszynową, pistolety maszynowe i krótką broń nawet. Proszę Państwa, to był oddział. Kiedy dwudziestego piątego, już się skracam, od dwudziestego piątego października do trzydziestego Niemcy okrążyli dwa bataliony. Batalion Nurta, trzydziestu, trzystu i kilkudziesięciu żołnierzy i batalion nasz, siedemdziesiątego czwartego Pułku Armii Krajowej, noszący, panie pułkowniku, imię przedwojennego górnośląskiego siedemdziesiątego czwartego Pułku z Lublińca. Teraz będzie jedna dodatkowa kompania jego imienia, bo rozmawiałem ze szefem sztabu generalnego. I proszę Państwa, i w ciągu, w ciągu pięciu dni Niemcy użyli przeciwko nam broń pancerną i samoloty. Batalion dla czterystu osiemdziesięciu żołnierzy, który był doskonale wyszkolony i uzbrojony, <clears throat> z obrony przeszedł do kontrataku, zadając Niemcom ogromne straty. Wzięliśmy do niewoli dziewięćdziesięciu dziewięciu jeńców wojennych, w tym jedenastu esesmanów. Na esesmanach wykonano wyrok na oczach Wehrmachtu. Natomiast w stosunku do Wehrmachtu odczytano rozkaz naszego dowódcy batalionu Las siedemdziesiątego czwartego Pułku Armii Krajowej, że Armia Krajowa jest wojskiem polskim, przestrzega konwencję genewską o jeńcach i żołnierze Wehrmachtu zostali puszczeni na wolność. Proszę Państwa, zdobyliśmy trzy wozy drabiniaste broni i amunicji. Tą broń możecie zobaczyć w Muzeum Wojska Polskiego. To zostało opisane w, w Akademii West Point jako komandosi. Tam nic nie ma o Powstaniu Warszawskim, o innych tych, tylko to, bo to było po prostu komandoska, gdzie radio B B C kilkakrotnie podawało w różnych językach o tej walce. Proszę Państwa, z tego jednego batalionu po wojnie wyszło trzech generałów, w tym jeden amerykański generał, który po wojnie znalazł się w Stanach Zjednoczonych, później walczył w Wietnamie, w Korei i później w Stanach Zjednoczonych doszedł do stopnia generała armii amerykańskiej. Proszę Państwa, to było doskonałe wyszkolenie bojowe. Nie wolno było rzucać żołnierza w bój, tak jak robiono w Powstaniu Warszawskim, bez wyszkolenia, bez uzbrojenia. Stąd ogromne straty były. Proszę Państwa, wyraźnie powiedzieć, tutaj słyszeliśmy te ciekawe referaty, jak była wyszkolona bataliony chłopskie i Armia Krajowa. Przecież to byli surowi chłopcy, ale zostali szybko wy-, wyszkoleni, nie zostali rzuceni do boju bez, bez, bez Odpowiedniego przeszkolenia, bo to jest z punktu widzenia wojskowego jest kryminał dla dyskwalifikacja oficera, który idzie do walki z żołnierzami niewyszkolonymi, bo nie wolno narażać żołnierza na straty. I proszę Państwa, i zwracam się do pana prezesa Strzeleckiego, żebyśmy taką na jesieni sesję zrobili na właśnie tej wolnej, niepodległej Polski Kielecczyzny. Chciałem powiedzieć, że kiedy przybył na te tereny, bo mówiło się o generale Okulickim, że był w Częstochowie, no to niby siedziba ta była w Częstochowie. On był w, on był w bunkrach leśnych Pękowiec, kiedy jest w tej chwili już jako zabytek historii wpisany do rejestru zabytków, gdzie było dwanaście bunkrów. I kiedy przyjechał i to zobaczył, to mówi, nie wiedziałem, że tutaj we Włoszczowskim, Jędrzejowskim jest wolna, niepodległa Polska. Bo tam Niemcy, jeżeli nie mieli kolumny dużej z ochroną pancerną, to nie przedostawali się z Częstochowy do, do Kielc czy z Radomska do Włoszczowy. Wszyscy byli po, po drodze likwidowani. Z tym, że była więź ścisła batalionów chłopskich Armii Krajowej. Dlatego z mojej inicjatywy wybudowano właśnie pomnik we Włoszczowie Braterstwa Broni. I dwudziestego czwartego lutego, teraz, parę dni temu, razem z generałem dywizji Packiem, rektorem Akademii Obrony Narodowej i innymi wojskowymi i leśnikami złożyłem tam wieniec pod tym pomnikiem. Dziękuję uprzejmie.